Dzień dobry bardzo.
Dzień dobry.
Śpieszymy z informacją, że na sklep mięsny.com można kupić nowe, ciekawe mięsa. To jest karkówka z muflona.
Muflona.
I będziemy ją za chwilę marynować. Zobaczycie na całym filmie, gdzie robimy rozbiór sarny. Tak, tam będziemy ją marynować na mokro. I co ważne, co ważne, mamy w sprzedaży też kangura, mięso z kangura, peklowane na 1,7%, prawda?
1,7, nie, 1,7.
1,7.
Kangur na 1,7. To można do kiełbasek na drobno. Część można sobie przebrać nawet na ósemkę. To już jak państwo tam sobie wezmą i przebierą, nie?
Dokładnie.
Sklasują.
I tak, dzisiaj może już nie, bo Magda ma już wolne.
Wolne.
Ale od drugiego, trzeciego, czwartego, nie wiem, tam wpadają w niedzielę, to raczej nie, ale możecie dzwonić do Madzi, na sklep mięsny.com jest numer do Magdy. I tam dzwonicie, zamawiacie sobie na przykład karkówkę marynowaną, większą, mniejszą, Czy jakieś jeszcze inne mięsa z dzika, czy z jelenia, z muflona, jeszcze są inne rzeczy z wieprzowiny.
Mniejszą, większą.
My wam to przygotowujemy, Madzia do was dzwoni, mówi, czy tam pisze SMS-a, ile to kosztuje, wy nam wpłacicie kasę i wysyłamy do was paczkę.
Jeszcze jedno Zaznaczyć, żeby zaznaczyli, czy w siatce, czy na sznurku, nie?
Właśnie.
Bo to jest istotne, bo nie, takie małe, no to
Ja bym Balerony te to raczej w siatkę, zobacz, one są...
No balerony tak, no ale taki malutki, weź go w siatkę, no to jaka siateczka musiała być, nie? To już lepiej go powiesić.
Skoro tak mówi szef, no to tak.
Powiesić go lepiej ładnie taki, na sznureczku będzie. No tak, to siatka gości.
Dobra.
Myślę sobie, że powinno być dobrze. I tu jeszcze te mięsko. Polecamy te mięsa.
Tak jest.
Z kangura.
No.
Naprawdę super kiełbaska wychodzi.
Dokładnie. No i co, i żegnamy się. Życzymy wam pięknego
A może jak nie chcą mięsa, to niech posmakują nasze kiełbasy i dopiero mogą mięso zamówić, nie?
Tak. Można zobaczyć, jak my robimy kiełbasy z mięsa z kangura.
I jest sprzedaży.
I można zrobić podobnie albo lepiej.
Albo lepiej.
Dokładnie. I co?
Może coś wyostrzyć?
O. Życzymy wam wszystkiego smacznego. Zapraszamy na sklep mięsny.com.
Tak jest. Do zobaczenia.
Cześć.
Cześć.